Mój dziadek najlepiej gra w piłkę.
Moja babcia mnie zawsze tak mocno przytula.
Mój dziadek odrabia ze mną lekcje online.
Kocham z moją babcią chodzić na spacer nad rzeczkę.
Mój dziadek wie wszystko i opowiada cudowne bajki.
Babciu, pamiętaj, żeby zawsze wieczorem, kiedy idziesz na spacer, zakładać elementy odblaskowe.
Dziadku, jadąc na wycieczkę rowerową, zawsze sprawdź, czy w twoim rowerze wszystko jest sprawne.
Babciu, nie daj się zrobić w balona. I nie ufaj osobom, które do ciebie dzwonią i chcą pieniędzy. Pamiętaj, to ja jestem twoją prawdziwą wnuczką.
Dziadku, nie podpisuj żadnych podejrzanych umów i dokumentów, a w kontaktach z nieznajomymi zawsze zachowaj ostrożność.
Babciu, nigdy nie noś przy sobie dużej kwoty pieniędzy.
Dziadku, pamiętaj, aby nigdy nie otwierać drzwi nieznajomym.
Jesteście dla mnie najważniejsi.
Pamiętajcie, aby dbać o siebie.
Mam najlepszych dziadków na świecie.
Wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta.
Najbardziej na świecie.
Dzieci bardzo dobrze wiedzą, jakie życzenia złożyć swoim babciom i dziadkom. Pamiętajcie, że dbanie o wasze bezpieczeństwo jest naszym wspólnym priorytetem.